To będzie rekordowy mecz i historyczne wydarzenie. Ruch Chorzów zmierzy się dwudziestego drugiego lutego tego roku z Wisłą Kraków w spotkaniu Betclic pierwszej ligi. Bilety na starcie rozchodzą się jak świeże bułeczki, a jeden z rekordów lada moment pęknie. I to z hukiem. Ruch Chorzów z Wisłą Kraków rywalizują o awans do P K O B P Ekstraklasy. Na dzisiaj obie ekipy dzieli w tabeli różnica czterech oczek. W związku z tym spotkanie w ramach dwudziestej pierwszej kolejki Betclic pierwszej ligi może mieć ogromne znaczenie w kontekście walki o awans. Tymczasem już wiadomo, że na starcie niebieskich z Białą Gwiazdą rozeszło się trzydzieści pięć tysięcy biletów. Posiadaczami mniej więcej dwudziestu dwóch tysięcy wejściówek są fani chorzowian, a trzynastu tysięcy kibice Wisły, czytamy na profilu niebieskich na platformie X. Zatem niebawem powinien zostać pobity rekord pierwszej ligi, który został odnotowany przy okazji starcia Lechii Gdańsk z Arką Gdynia. Mecz odbył się dziewiętnastego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i przyciągnął na trybuny prawie trzydzieści osiem tysięcy widzów. W każdym razie w klubie z Chorzowa poprzeczkę stawia się wyżej. Celem jest pobicie rekordu frekwencji dwudziestego pierwszego wieku, który został ustanowiony na Stadionie Śląskim przy okazji starcia Ruchu z Widzewem Łódź. W trakcie potyczki w P K O B P Ekstraklasy na trybunach oficjalnie obecnych było ponad czterdzieści dziewięć tysięcy widzów. Jeśli tempo sprzedaży biletów na mecz mistrzów będzie utrzymane, to można zakładać, że na trybunach pojawi się ponad pięćdziesiąt tysięcy widzów. Interesujące jest natomiast to, że na top dziesięć spotkań z najlepszą frekwencją na zapleczu P K O B P Ekstraklasy aż dziewięć meczów odbyło się z udziałem krakowskiej ekipy. Trzy z tych starć dotyczą potyczek z niebieskimi.